Dzień dobry, mam na imię Sandra, a to jest kanał Zielony Reset. Dzisiaj przytniemy sobie katalpę, zobaczymy, co u mnie kwitnie i pokażę Wam moje pierwsze zmiany w ogrodzie. Zapraszam do oglądania. Idziemy sobie do ogrodu, e, zobaczyć, e, co tam kwitnie. E, później pokażę Wam, jakie zrobiłam, e, w sumie nie za duże, ale trochę zmian zrobiłam już w ogrodzie. No i na koniec przytniemy sobie moją katalpę. Co prawda tu jeszcze kwitnienia nie ma, ale chcę Wam pokazać, jak już moja piwonia pięknie wyszła. O dziwo w tym miejscu tylko, bo mam też piwonię w innych miejscach, ale tam e, tak pięknie nie wygląda jak tutaj. Jak możecie zobaczyć, e, już mnóstwo liści tulipanów. E, sadziliśmy je razem na wideo. E, tutaj możemy podejść. E, nagrywam w sumie, nie wiem, jest koło godziny dziewiątej. I zobaczcie, tutaj mam krokusiki, są pozamykane, ale no pięknie tutaj kwitną. I sobie przejdę z drugiej strony do mojej rabaty w kole i zobaczcie to. Zobaczcie, jak pięknie zakwitły hiacynty. Szkoda, że nie mogę Wam oddać zapachu, bo zapach tutaj pięknie. Ja uwielbiam zapach hiacyntów, więc ym, cieszę się, że ładnie tak y, zakwitły. To jest taki też nieoczywisty kolor, bo nie jest to taki ani różowy, ani taki brzoskwiniowy. E, powiem Wam szczerze, nazwy nie powiem Wam, bo ym, jak kupowałam te cebulki, to nazwy y, nawet chyba nie było. I ogólnie pokażę Wam, jak wygląda cała ta rabata w kole. Zobaczcie, już jest pięknie zielono. I przechodząc sobie dalej, tutaj możemy zobaczyć e, żonkile takie mini, jak kwitną. I tutaj gdzieś trochę jeden hiacynt też mi zakwitł. I tutaj mam już hiacynty w takim bardziej fioletowym kolorze. Idąc dalej, Tutaj też mam piękne krokusiki, też są na razie niestety pozamykane, no bo jest rano. Trzeba czekać, aż tutaj się słoneczko pojawi, bo na razie jest tutaj cień. No i odnośnie tej piwonii, o której Wam mówiłam, tamta już była, widzieliście jaka była, a tutaj dopiero takie nie wiadomo co się pokazuje. Tutaj mam moją magnolię y, gwieździstą. Y, widziałam już bardzo y, w wielu ogrodach gdzieś jak jadę, że już kwitnie, albo też na zdjęciach gdzieś widzę na grupach ogrodowych, że większość ludzi już właśnie wrzuca zdjęcia i gwieździsta kwitnie. U mnie na razie wygląda tak, ale za to jak sobie przejdę tutaj, o, na tą tutaj rabatę, tu już trochę słońca jest, to możecie zobaczyć, że moja magnolia już tutaj pomalutku, o, pokażemy, już tu ma piękne kwiaty się pokazują i mam nadzieję, bo kurczę, zobaczcie, już ma mnóstwo kwiatów i powiem Wam, że trochę się boję, bo w weekend mają przyjść y, ponoć przymrozki, więc y, trochę się boję, żeby no, nie ucierpiała ta magnolia. Teraz Wam pokażę e, zmiany, które już zaczęłam wprowadzać na rabatach. Więc tutaj mam moją rabatę i ona praktycznie kończyła się gdzieś tam równo z murem domu. Trochę tutaj poprzestawiałam, bo posadziłam żurawki bliżej siebie. No jak widzicie, trochę biednie wyglądają, muszę je podlać i poprzycinać te suche kwiatki, kwiatki, przepraszam, listki. Tam, jak już widzę, roślinki już też pomału wychodzą. I teraz tak, tutaj ostatnio sadziliśmy różę z gołym korzeniem. Jest to róża Hot Shock Chocolate, Chocolate, bynajmniej jakoś tak. No i czekam, widzę, że tutaj na razie jest okopczykowana, ale widzę, że tutaj już puszcza pąki. Ta chyba też już widzę tutaj puszcza pąki. I ta chyba też, więc jak ominie ten czas przymrozków, to pewnie te kopczyki trochę rozgarnę. No i tutaj się zaczęły zmiany. Tutaj chyba nie będzie widać, ale dosadziłam tutaj mm, jeżówki. Chyba będą to jeżówki żółte. Sadzoneczki pobrałam z ogrodu mojej mamy, więc Mam nadzieję, że to będą żółte, bo wiecie, jeżówki się rozsiewają, ale no nigdy nie wiadomo, <laughs> nie wiadomo, czy będą faktycznie w tym kolorze, w którym są. O, tu też mam właśnie piwonię, też jeszcze jest malutka, ale ona tutaj akurat była. Tutaj z tyłu dosadziłam, też od mamy mam sadzonki, tylko wiecie, że malwę, malwę, tak, malwę, ale też nie wiem w jakim kolorze, więc to będzie nie lada zagadka. E, tutaj posadziłam e, rozchodnika, sobie od siebie pobrałam sadzonki. Tutaj właśnie dosadziłam roślinki, też od siebie pobrałam, jakby wykopałam i rozdzieliłam, tylko powiem Wam, że nigdy nie wiem, jak ta roślina się nazywa i zawsze mam to sprawdzić, ale no muszę poczekać, aż zakwitnie, żeby ją zdiagnozować, co to jest za roślina. A ona wcześniej była na tej rabacie tutaj, tu, o dokładnie tu. I tu zobaczcie, zostawiłam, nie, o, cieniem będę zasłaniać. Tutaj zostawiłam taki mniejszy i rozdzieliłam właśnie na tutaj. I co tutaj jeszcze dosadziłam? Tutaj jeszcze dosadziłam floksów, chyba w kolorze białym, też sadzonki mam od mojej mamy. I tutaj mam też jakieś płożące rośliny, też od mojej mamy pobrałam i to też mi się bardzo podoba. I też właśnie muszę sprawdzić, albo się mamy spytać, czy pamięta, jak to się nazywa. To też się tak fajnie płoży po ogródku i fajny kolorek ma, więc zobaczymy, jak u mnie się sprawdzi. Tutaj na końcu są żuraweczki. Tutaj też yy, dosadziłam piwonię, też pobraną yy, od mojej mamy. I tutaj z tyłu yy, posadziłam trzy trawy, które wcześniej były w tym miejscu, bo w tym miejscu miałam sześć traw i jednak było bardzo za gęsto, tym bardziej, że one się dosyć w miarę szybko rozrastają, więc było gęsto, więc stwierdziłam, że tak gęsto nie może być, więc przesadziłam trzy sztuki tutaj. E, tu już, jak widzicie, zaczęłam wykopywać trawę, e, bo tutaj właśnie chcę mieć e, następną rabatę, e, ale to wszystko pomalutku, to co się uda. E, sadzonki gdzieś tam jakieś pewnie od mamy dostanę, albo to, co chciałabym wprowadzić do ogrodu, to pewnie będę pomału kupować. Teraz jestem na rabacie z tyłu domu.
Tutaj, jak widzicie, jest teraz pełne słońce, ale to tylko właśnie jest rano, więc tutaj też trochę się pozmieniało, chociaż w tej części nic się nie zmieniło, aż do tutaj Brunner, ale pozmieniało się tutaj. Otóż, jeśli pamiętacie, to rośliny kończyły się gdzieś tutaj, a teraz tutaj gdzieś tak jakby więcej czarnego, mniej trocin, teraz tu jest pusto, więc mamy dużo miejsca na nowe roślinki. I teraz tak, co tu się pozmieniało? Trochę wszystko poprzesadzałam. Tutaj mm, posadziłam ogrodowe hortensje. Tutaj mam skimię, Pierisa, Perisa, właśnie nie pamiętam dokładnie. Tu mam żuraweczki w takim zielono-limonkowym kolorze. Tutaj mam bodziszki. Tam mam z tyłu floksy i tu mam jeszcze trawkę, którą przesadziłam i zobaczymy, czy się przyjmie. I tutaj mi też jeszcze doszły ciemierniki. O, ciemierniki już w większości przekwitają tutaj. Dostałam te ciemierniki do odratowania, więc, więc coś tam mizernie wyglądają, wy, znaczy ogólnie wyglądały bardzo mizernie, ale trochę tam doszły do siebie, więc myślę, że udało mi się je odratować i pięknie tutaj wyglądają. Nie wiem, czy nie mają tu trochę za dużo słońca, ale zobaczymy. W sumie jak większość roślin się też rozrośnie, to też będzie, myślę, inaczej. Tutaj wcześniej, szybko nie pamiętam, co to było. Były chyba rododendrony i powiem Wam, że na tej rabacie zostały tylko tam te dwa rododendrony. No jakoś te rododendrony tutaj umie, umierały mi <laughs> w tych miejscach, więc stwierdziłam, że tutaj jak ukorzenią mi się moje hortensje bukietowe, to sobie jednak tutaj posadzę hortensje bukietowe, a w sumie tutaj nie mam jeszcze pomysłu, ale na pewno coś mi szybko wpadnie do głowy i jakoś zagospodaruję tą przestrzeń. I idąc sobie dalej do takiej jakby najbardziej zacienionej części, i tu też już sobie e, zaczęłam e, robić rabatę. Przesadziłam sobie budleję, która sama mi się rozsiała. Tutaj mam dwie mm, hortensje ogrodowe, sadzoneczki od mamy, które dostałam. Tutaj przesadziłam właśnie jednego rododendrona stamtąd, a tu jest drugi, ale z tego to już chyba nic nie będzie. Muszę jeszcze obciąć i zobaczyć, czy w ogóle jest, czy w ogóle ma zielone łodygi, ale wątpię, więc pewnie go wymienię na jakiegoś innego. No i tutaj mam takie trzy, chyba to jest ostrokrzew, jeśli się nie mylę, ale nie chcę Was wprowadzać w błąd, muszę się dopytać, bo nie pamiętam. No i na razie tutaj reszta jeszcze czeka, żeby jakoś to fajnie zagospodarować. Zaczęłam też już ogarniać mój warzywnik, ogólnie strasznie późno, bo ogólnie już o tej porze już miałam wszystko ogarnięte, a jakoś w tym roku nie idzie mi. <laughs> I chciałam tutaj zrobić grządki podwyższone, ale nie wiem, czy mi to wyjdzie w tym roku. Tu jeszcze, jak widzicie, został por i chcę Wam pokazać, tu mam truskaweczki, które też muszę czymś porządnie wyściółkować, bo zobaczcie, jakie tu chwaściory mi urosły. To jest straszne, bo nie wiem, jak się tego pozbyć, ale takie pnące, normalnie zarosły mi całe truskawki. I tak wyglądał ogólnie mój prawie cały warzywniak, więc było co robić. Jeszcze mi, aby właśnie ten kawałek został do ogarnięcia. Jeśli chodzi o cięcie katalpy, ja katalpę tnę bardzo krótko, nie przejmuję się, chcę, by się ładnie zagęszczała, więc tnę króciutko. Dlaczego? W sumie, no nie wiem, no tak robię i tak <laughs> wychodzi to dobrze, <laughs> więc wrzucam na luz i tnę krótko, nie przejmuję się. I chciałam też poruszyć trochę taki temat na temat katalpy, że bardzo dużo się ostatnio katalpy hejtuje w internecie, że ojej, katalpa, katalpa, najgorsze drzewko do ogrodu i tak dalej. Ale powiem Wam, że ja lubię ją i zostawiam ją w moim ogrodzie. Co prawda w tamtym roku miałam łączniaka, ale tak szczerze Wam powiem, że większość moich róż, e, floksy, Na trzmielinkach niektórych też właśnie miałam mączniaka, więc powiem Wam, że mi się wydaje, że nawet więcej problemów mam z różami niż z tą katalpą, bo w tamtym roku to róże to chyba doświadczyły wszystkiego, co tylko było można. I mączniaka, i skoczka różanego, i mszyce, i, i co tam jeszcze tylko <laughs> się dało. Aha, czarną plamistość, więc y, róże to jest naprawdę, nie wiem, w tamtym roku po prostu jakoś załapały wszystko, co się dało. Nie wiem czemu, jakoś tak wcześniej nie chorowały, ale no tak, tak już jest w ogrodzie, że czasami wszystko jest ok, a czasami jak przyjdzie, to grom z jasnego nieba i, i, i walczymy. No, więc na temat katalpy, no to co mam dużo powiedzieć? Tnę ją nisko, tak jak widzicie na tutaj i no i tyle. I czekamy, aż będzie miała listki i będzie znowu pięknie wyglądać. Mnie czeka jeszcze przycinanie budlei, traw, ale tu myślę, że oczywiście nagram z tym odcinek i może pojawi się <laughs> na następny tydzień. Wszystko zależy od czasu i od pogody oczywiście. No niby w prognozie zapowiadają jakieś przymrozki, więc jestem ciekawa i naprawdę boję się o tą <laughs> moją magnolię. Mam nadzieję, że jakoś to przetrwa, a bo może te przymrozki nie przyjdą, mam nadzieję. Jak jest u Was? Czy u Was magnolie już pięknie kwitną, czy są jeszcze w pąkach? Jak tam posuwają się Wasze prace ogrodowe? Czy już macie wszystko skończone? Bo powiem Wam, że ja <laughs> jakoś tak nie mogę się w tym roku wyrobić i też już widzę, że chwasty sobie już też rosną, więc muszę tutaj opielić, mimo że robiłam to w marcu. No ale gdzieś tam jednak te chwasty się przytrafiają, chociaż powiem Wam, że jak mam tą ściółkę z trocin, to tych chwastów na pewno jest mniej, bo jakby nie było tej ściółki, to była, byłoby takie chwastowisko, jak pokazywałam Wam w moim warzywniku. E, więc no co, będę się z Wami żegnać. Mam nadzieję, że podzielicie się ze mną w komentarzu, co tam u Was słychać, co w Waszych ogrodach, jak tam Wasze magnolie, czy macie katalpę, czy lubicie w ogóle to drzewko, czy tak jak inni raczej je hejtujecie. No nic, żegnam się z Wami i do zobaczenia w następnych materiałach. Nie zapomnijcie o, o subskrypcji i łapki w górę. Pa!